trzy do jednego wygrała Siarka z Wisłoką z Dębicy w meczu trzydziestej drugiej kolejki w grupie czwartej trzeciej ligi. Wszystkie gole strzelone zostały w pierwszej połowie. Wynik meczu otworzył już w szóstej minucie Krystian Bracik, wykorzystując dośrodkowanie Emanuela François po rzucie wolnym. W dwudziestej minucie sędzia dyktuje rzut karny po faulu na François. Jedenastkę wykorzystuje sam poszkodowany i Siarka prowadzi już dwa do zera. W trzydziestej drugiej minucie po rzucie rożnym i zamieszaniu w polu karnym gola kontaktowego dla Wisłoki strzela Szymon Panasiuk.
I bramka dla zespołu Wisłoki.
Niespełna dziesięć minut później drugi raz w tym meczu sędzia wskazuje wapno po zagraniu ręką w polu karnym jednego z obrońców z Dębicy. I tym razem na linii jedenastu metrów nie myli się François, ustalając wynik spotkania na trzy do jednego dla Siarki.
Na wstępie gratuluję Darkowi, Siarce zwycięstwa, trzech punktów, tego, że się zbliżyli do strefy barażowej. Myślę, że tu będzie walka trwała do ostatniej kolejki i, i ta ostatnia kolejka jeszcze będzie naprawdę ciekawa. Będziemy się emocjonować również my, którzy nie jesteśmy bezpośrednio w to zaangażowani, ale fajnie, że się tak dzieje. No wygrał zespół lepszy na pewno, który, który stworzył sobie sporo sytuacji bramkowych. Ja żałuję tylko tego, że mieliśmy takie naprawdę dobre momenty w tym meczu, gdzie odbieraliśmy piłkę gdzieś tam wysoko, nie potrafiliśmy z tego skorzystać i po tych dobrych momentach gdzieś następował czy stały fragment, czy, czy kontratak Siarki zakończony właśnie rzutem karnym, czy, czy stałym fragmentem i bramką. No i tak nas Siarka klasycznie wypunktowała.
Tak naprawdę cieszymy się z wyniku, cieszymy się z tego, że wygraliśmy. Gratulacje dla, dla zawodników, bo to jest kolejny mecz, e, który gramy w cyklu środa, sobota. Jeszcze tych meczów trochę nas czeka. No ale wiadomo, że mieliśmy problem z tym, żeby ten mecz dużo szybciej zamknąć, bo, bo tych sytuacji mieliśmy no, no bardzo dużo ten mecz. Myślę, że powinniśmy co najmniej takie cztery bramki jeszcze tutaj dołożyć, bo te, te sytuacje były bardzo, bardzo klarowne i albo bardzo dobrze bronił bramkarz, albo my trafialiśmy gdzieś w poprzeczkę, w słupek, pudłowaliśmy.
W minionej kolejce drugą z rzędu porażkę poniosło K S Z O, które tym razem przegrało z Awią w Świdniku dwa do trzech. Wygrało za to Podhale dwa do zera z Czarnymi z Połańca i awansowało na drugie miejsce premiujące grą w barażach o drugą ligę. Do końca sezonu pozostało jeszcze tylko dwie kolejki, zarówno do zespołu z Nowego Targu, jak i z Ostrowca Świętokrzyskiego Siarka traci jedno oczko.